Dzisiaj zrobimy drop test tej atrapy Galaxy Note 7, także zaczynamy. Obok dolny z kieszeni. 3, 2. Kafla spadła. Chyba powstało jakieś obicie. Tak, tu jest widać obicie. Widać. O tył z kieszeni. 3, 2, 1. Parę obić, w sumie tyle. O ekran z kieszeni. 3, 2, 1. No, też parę obić, nic się nie stało. Z używania. Obok dolny. Z używania 3, 2, 1. Okej, zobaczmy, co się stało. O, kolejne są obicia. Jak widać. Z używania o tył. 3, 2, 1. A nic się nie stało poza obiciami. No i tyle w sumie. Dobra. I z używania o ekran. 3, 2, 1. Wow! I nic się nie stało. No, poza obiciami tylko w sumie tyle. Teraz z rozmawiania o bok dolny. 3, 2, 1. Okej. Coś się stało. Czekajcie, bardziej chyba więcej obić jest. No i tyle. Z rozmawiania o... Kurczę. Z rozmawiania o... Wiecie, bo ciężko mi tutaj tak. No, dobra. Z rozmawiania o ekran. 3, o, bo tył znaczy. Z rozmawiania o tył 3, 2, 1. Ja pierniczę, jakie to jest mocne. Nieźle. Parę obić i tyle. Dobra, z rozmawiania o ekran. 3, 2, 1.
Prawdziwy Note pewnie by nie wytrzymał, a ten ma całe tu obicia. Dobra, bonus. Z sięgania. Czekajcie. Z sięgania. 3, 2, 1. Dobra, obok dolny z sięgania. Czy coś powstało nowego? Troszkę. Może parę obić nowych, tyle. Ty, ramka się aż tu wygięła. <laughs> Z sięgania o tył. 3, 2, 1. Parę nowych obić. Naprawdę jestem zaskoczony. Myślałem, że to pęknie szybciej. Tu jeszcze widzę u góry jest trochę pobijań. Dobra, z sięgania o ekran. 3, 2, 1. Dobra, bonus jeszcze jeden z ławki. To jest około 3 metrów, myślę. 3, 2, 1. Obok dolny. Kurde. Spadł bardziej o ekran. Ale się troszkę poubijał tylko. Ja pierniczę. Solidnie poubijany jest. Dobra. Dajmy o tył. Jeszcze. Z sięgania. Z 3 metrów ponad. O tył. 3, 2, 1. Wow. Ja pierdolę, jakie to jest mocne. Dobra, o ekran nie wiem, czy jest sens, ale dla tego możemy sprawdzić, żeby już była pełność. O ekran z 3 metrów. 3, 2, 1. No, za wiele się nie spodziewam, ale tak wygląda Samsung Note 7 po tych upadkach. Atrapa oczywiście. Boki są w takich stanach. Także tak to wygląda. Tyle. Dziękuję za oglądanie.